W dzisiejszym filmie za każdym razem, gdy przegram grę, to będę musiał usunąć jedną osobę z mojej listy znajomych w Brawl Stars. Tak jak widzicie, mam naprawdę potężną listę znajomych i mam tutaj sporo bardzo dobrych graczy. Ta lista praktycznie się nie kończy i słabo by było się pozbyć jakąkolwiek osobę z tej oto listy. Dlatego dzisiaj właśnie postanowiłem, że zrobimy bardzo mądry challenge i za każdym razem, jak przegram na rundzie zadymy, ponieważ najprawdopodobniej będę grał zadymę, to będę musiał usunąć jedną osobę ze znajomych. Ile gier zagramy? Nie mam pojęcia, zobaczymy, ile te gry będą trwały. Na pewno zagram 3 gry, więc no jest szansa na to, że usunę 3 osoby z mojej listy znajomych i będą to kompletnie losowe osoby, więc może to być nawet najlepsza osoba z mojej listy znajomych, czyli PGN Extrat, który ma Alien Fame, ma dosłownie wszystko, więc naprawdę, no ta osoba jest po prostu chora. 7000 pucharków na broku, no proszę was, nie chcę tego ziomka usunąć, więc mam nadzieję, że nie będę przegrywał w dzisiejszym dniu, ale się okaże to w tym filmie, więc jeśli jesteście ciekawi, ile razy przegram, no to koniecznie oglądajcie do końca, na pewno będzie ciekawie. Dobra, zagramy na zadymie i chyba na tą mapę wezmę sobie Daryla. Mi się wydaje, że Daryl jest w miarę dobrym zadymiarzem, więc sobie weźmy Daryla, no i zobaczymy, jak mi pójdzie na tym oto zadymiarzu. Mam nadzieję, że nie będę dużo przegrywał. Ja rozumiem, jak przynajmniej raz przegram, okej, ale jak to będzie kilka razy, to naprawdę będzie tragedia. I okej, zobaczcie, kogo my tu mamy w teamie. Mamy dwa rzadkie skiny w teamie, czyli mamy tego Fanga i tego Edgara, czyli dwa rzadkie skiny. No nieźle, fajnie. Mam nadzieję, że ta drużyna będzie dobra i zobaczymy, co tu się dzieje. Ej, dobra, ta pierwsza gra chyba, mam nadzieję, że zostanie wygrana przez nas. Tak, no dobra, mamy pierwszego gola w tej grze, więc wygląda na to, że tutaj w tej dzisiejszej pierwszej grze nie będę musiał nikogo usunąć, ale to się jeszcze wszystko okaże, ponieważ tak jak wiecie, no wszystko może się tutaj zmienić, więc okej, chyba pierwszą grę wygraliśmy, tak mi się wydaje, więc no dobra, pierwsza gra przetrwana. Dobra, mamy do odebrania tutaj jakiegoś anielskiego stardropa, więc ja tutaj to odbieram i za każdym razem też zaznaczam, że będę zmieniał drużynę, ponieważ może mi się tak trafić, że akurat będę miał jakichś dobrych teammateów, no ale nie chcę, żeby ten challenge był za łatwy, więc za każdym razem będziemy zmieniać drużynę i za każdym razem będę zmieniał postać, więc teraz musimy zmienić zadymiarza. Ja osobiście bym wziął tutaj, nie wiem, może Rico będzie dobrym wyborem, nie mam pojęcia. Zagramy na Rico i zobaczymy, jak mi pójdzie. Gramy właśnie drugą grę, zobaczymy, ile gier w sumie zagramy, może nawet i 5 gier zagramy, jeśli pójdzie nam w miarę szybko, nie wiem, zobaczymy. I teraz myślę, że będzie trochę ciężej, ponieważ mamy trochę no takich bardziej zaawansowanych przeciwników, tak mi się przynajmniej wydaje, więc będzie chyba trochę ciężej, ale to się wszystko okaże w tej oto grze, więc jakby no nie ma tutaj nic do gadania, muszę po prostu grać i zobaczymy, jak tam pójdzie, ale ten Rico to nie jest najgorsza postać na Brawl Balla, tak mi się przynajmniej wydaje, że w miarę tym Rico powinniśmy tutaj ogarniać, okej, Wygląda to bardzo dobrze w tej chwili i tak jak widzicie, udało nam się strzelić kolejnego gola. Zaznaczam, że gram tutaj tylko z randomami, w żadnej grze nie będę grał z drużyną, ponieważ wiadomo, że to jest no niesprawiedliwe. Jakbym wziął sobie tutaj jakichś teammateów, którzy mają po 100 tysięcy pucharków, to nie miałoby sensu, żebym z nimi tutaj grał. I okej, czy teraz to wygramy, czy ten mój teammate to strzeli? Wygląda na to, że tak. No i tak jak widzicie, drugą grę z rzędu wygraliśmy, czyli na razie jest dobrze. Chyba zagramy w sumie 5 gier, ponieważ 3 gry to będzie za mało, więc wychodzimy do lobby i od razu zmieniam postać na innego zadymiarza. Na następną giereczkę weźmiemy sobie chyba Bustera, ponieważ Buster to jest w miarę no, dobry zadymiarz, tak mi się przynajmniej wydaje, więc klikamy kolejną grę i zobaczymy, czy trzecia gra z rzędu również przejdzie tak płynnie jak pierwsze dwie, ponieważ pierwsze dwie gry, jakby szczerze mówiąc, bardzo dobrze nam poszły. Mieliśmy w miarę dobry team i w miarę łatwo to wygraliśmy, ale zobaczymy, jak to będzie teraz. W sumie zagramy chyba 5 gier, żeby to nie był za łatwy challenge i zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. W przeciwnej drużynie mamy zaawansowanych graczy, mamy jakiegoś Mortisa napoconego, ale chyba, o kurde, dobra, mamy przewalone, ponieważ mój teammate awczy teraz. Ej, co jest? Co to ma być? Czemu ja mam teammateów, którzy tutaj kompletnie jakby nie ogarniają? I okej, na szczęście, o kurde, co tu się dzieje? Ja cię kręcę, obydwoje moi teammateci tutaj awczą, więc jest kompletna tragedia. Nie spodziewałem się, że może być aż tak źle. No zobaczcie, jak to jest. No gracie z randomami i tutaj raz trafi wam naprawdę bardzo dobrych graczy, a później trafi wam kompletnych bambików, którzy mają po prostu 10 IQ, którzy po prostu nie ogarniają życia i ja cię kręcę. Przegraliśmy pierwszą grę w dzisiejszym filmie, no i niestety będę musiał usunąć jakiegoś tutaj mojego znajomego, więc jest mi trochę smutno. Jeśli jesteś moim znajomym i oglądasz ten film, to bardzo ciebie przepraszam, no ale niestety trzeba kogoś usunąć. Więc dobra, przechodzimy do listy znajomych i uwaga, zamykam oczy. Wiem, że tego nie widzicie, ale musicie mi zaufać, że właśnie zamykam oczy i teraz będziemy scrollować przez kilka sekund, aż trafi nam się jakaś osoba, więc zaczynamy scrollować. 3, 2, 1 i tak jak widzicie, zaczynam scrollować, ok, nie wiem, gdzie jestem kompletnie, scrolluję tutaj do góry, do dołu, więc no może się trafić tutaj cokolwiek, więc moi drodzy, nie wiem, ile ja w sumie jeszcze mam tutaj scrollować, no jeszcze chwilę na pewno poscrollujemy i uwaga, co mi tutaj wylosuje? Myślę, że możemy się zatrzymać. 3, 2, 1 i wylosowało mi Czaro BS. Ja cię kręcę. Czaro BS, jeśli to oglądasz, to bardzo cię przepraszam. Jest to dosłownie najlepsza osoba z mojego klubu, w sensie no najlepszy widz tego kanału aktualnie, więc <laughs> jeśli to oglądasz, Czaro, to bardzo ciebie przepraszam. No ale niestety los zadecydował, że mam ciebie wyrzucić, więc przepraszam, niestety muszę ciebie usunąć, Czaro. Ej nie, to jest taka tragedia, czemu ja robię ten film? To jest taki głupi pomysł. No dobra, no muszę go usunąć. Sorry, Czaro, muszę ciebie usunąć. 3, 2, 1. No i niestety usunąłem Czara z mojej listy znajomych, więc kompletna tragedia. Moi drodzy, zagramy jeszcze jedną grę i zobaczymy, jak nam pójdzie w ostatniej giereczce. Dobra, ostatnią giereczkę zagramy sobie na Karlu. Karl to nie wiem, czy to jest dobra decyzja na Brawl Balla, ponieważ no to jest taka, nie wiem, tak szczerze mówiąc, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Karl to jest postać, na której ja kompletnie nie gram, więc może być słabo i jak patrzę na przeciwników, to już czuję, że będzie ciężko. Mam nadzieję, że w tym filmie nie będę musiał usunąć drugiej osoby z mojej listy znajomych, więc moi drodzy, trzymajcie kciuki za to, że tutaj to wygramy. Podaję do mojego teammate'a i czy on to zrobi? Uwaga! 3, 2, 1 i poszło. Tak jak widzicie, mój teammate to trafił, ale tak jak wiecie, gra się jeszcze nie skończyła, więc wszystko może się wydarzyć, ale ten mój teammate naprawdę tutaj wymiata, więc wygląda na to, że może zagramy jeszcze jedną grę. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale dobra. Ty, moja okazja, żeby tutaj teraz to wygrać. Uwaga, czy ja to zrobię? No niestety tego nie zrobiłem. Kurde, myślałem, że już gra się zakończyła, no ale niestety jeszcze wszystko się tutaj dzieje przez naszego Franka w naszym teamie niestety. No trudno się mówi, tak. Na szczęście Karl to była bardzo dobra decyzja i co ten ziomek robi? Skąd on bierze tych wszystkich villagerów? Skąd to się w ogóle bierze? I nie mam pojęcia, skąd chłop ma w ogóle tyle pomocników, ale teraz zaczynam się trochę bać, ponieważ tak jak widzicie, oni tutaj przechodzą blisko do bramki, ale okej. Na szczęście mój teammate sam wszystkich wyeliminował, więc bardzo fajnie. Dzięki, jeśli oglądasz ten film, to bardzo ciebie pozdrawiam serdecznie, ale dobra, zobaczymy, co tu się teraz wydarzy, ponieważ tu się dzieje ewidentnie za dużo rzeczy. Nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi w tej grze, skąd się biorą te ludki wszystkie, od tego gościa, no i niestety strzelił gola, czyli mamy naprawdę poważną sytuację, ponieważ teraz mamy 1 do 1 i no mamy trochę poważne lobby, więc no musimy się teraz skupić, żeby, uwaga, tego nie zepsuć, ale wygląda na to, że to chyba przegramy, ponieważ ja cię kręcę, ej, skąd się biorą te ludki, to jest naprawdę niesprawiedliwe, ej, mam nadzieję, że tego nie przegramy, ponieważ jeśli to przegramy, to będzie kompletna tragedia, bo będę musiał znowu usunąć kolejną osobę z mojej listy znajomych, a tego nikt nie chce, ani moi znajomi tego nie chcą, ani ja tego nie chcę, więc mam nadzieję, że tutaj teraz jest ta chwila. Uwaga, czy ja to zrobię? Czy to jest ta chwila w tym oto dzisiejszym dniu? Niestety nie, ja cię kręcę i proszę was, żebyśmy tego nie przegrali, ponieważ wtedy naprawdę będzie wstyd po prostu dla tutaj moich znajomych, że ja tutaj takie dziwne akcje odwalam. No dobra, czy ten ziomek to strzeli? Tak, chyba to strzelił. No niestety. Musimy usunąć kolejną osobę z mojej listy znajomych. Tego się nie spodziewałem, no ale niestety no musimy to zrobić. Dobra, muszę losować jeszcze raz, ponieważ mnie wywaliło. Mam nadzieję, że teraz mnie nie wywali. Zaczynamy losowanie.
Jeszcze raz i zobaczymy, kogo mi tutaj wylosuje. Moi drodzy, nie będę przedłużał. Wylosuję tutaj osobę teraz 3, 2, 1 i poszło na Magnamen coś tam. Nie wiem, kto to jest, tak szczerze mówiąc, więc chyba dobrze, że go tutaj wywalam. Też nigdy z nim nie grałem, więc chyba dobrze mi się tutaj trafiło na tego ziomka, więc mogę go usunąć spoko. No i to chyba na tyle. Mam nadzieję, że się ten oto film podobał. To na tyle. No jelo.